Przyprawy były czy nie?
Nie, nie było przypraw. Były wędliny krojone.
Bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co kupować. Nie kupować, zawsze trzeba sprawdzić na granicy, na specjalnych stronach internetowych, czego brakuje i jechać z tym, czego brakuje. Cześć, witajcie. Za kilkanaście minut prosto z siedziby Federacji KSW wyjeżdżamy na granicę po to, żeby pomagać ludziom. Mamy tutaj szaloną ekipę. Zobaczcie, jeszcze nie wyjechaliśmy, a
Więc jeżeli już, to do środka będziemy. Wszystko! Jeszcze jeden bagażnik.
Jeszcze
Jeszcze u Adama. Potrzebne jeszcze będzie woda w małych butelkach, owoce, banany, pomarańcze, jabłka, słodycze, rogaliki 7 Daysy i koce termiczne.
Atakujcie!
Jedziemy na zakupy.
A to by nie za dobrze?
Górki masło, zupki chińskie, jogurtki pitne, kawa, soczki w kartonikach ze słomką i małych butelkach, woda, owoce, banan, pomarańcze, jabłka, słodycze, batony, ciastka, wafelki.
Ty czytasz to? Nie, bierz. Bierz ze dwa takie.
6 sztuk.
Czy jeszcze więcej?
Nie, no jeszcze dałem 3. Bierzmy wszystko po 3.
Przyprawy były czy nie?
Nie, nie było przypraw. Były wędliny krojone.
Bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co kupować. Nie kupować, zawsze trzeba sprawdzić na granicy, na specjalnych stronach internetowych, czego brakuje i jechać z tym, czego brakuje.
Teraz robić to za darmo.
Żeby te kiełbasy nie pójdą.
Uciekł na ring i stoi tam, mamy, chodź, chodź na ring, tu jest bezpiecznie.
Ja chciałem jeden na jeden.
Nie, on na soluwa chciał wziąć każdego z nich. Odważny, odważny.
Ja jeszcze wołam, mamed, chodź na ring.
<laughs> Mamy, chodź na ring, tu jest bezpiecznie.
Może wziąć.
А откуда вас? Отсюда вас сразу?
No отсюда мы будем в Варшаву возвращаться, мы из Варшавы, и у нас два буса, и в одном просто 7.
Хорошо, когда?